Chwały Donald Tusk nie przysporzył sobie raczej także swoim stosunkiem do reparacji ponad sześciu bilionów złotych, które Niemcy powinny oddać Polsce za zniszczenia wojenne.
Nawet nie chodzi o to, żeby pan dostał te reparacje. Znaczy pan w ogóle z jakiej paki miałby dostać reparacje wojenne, panie? Pisowscy frajerzy z Mularczykiem na czele biegają z papierami na temat reparacji, a de facto finansują miliardami polskich złotych niemiecką gospodarkę. Tu nie chodzi o żadne reparacje od Niemiec, tu chodzi o kampanię polityczną tu wewnątrz.
Jak pan uważa, w jakim celu i dlaczego wrócił do Polski Donald Tusk?
Bo musiał. Przyjechał tak, jak powiedziała to pani von der Leyen, żegnając go.
And Donald, remember, when we see each other again, we'll see you, as you've said, as a prime minister.
Premier uległego rządu polskiego, który będzie realizował linię gospodarczą i polityczną Niemiec.
Niewątpliwie Donald Tusk jest najwygodniejszym politykiem z niemieckiego punktu widzenia na polskiej scenie politycznej.
Dlaczego?
Ze względu na, na to, jaką politykę prowadził, ze względu na swoje poglądy, ze względu także na talent znaczny, jaki ma.